Hej kochani, dzisiaj troszeczkę poszerzamy gniazda w tych większych odkładach. To znaczy, że już nie mamy czteroramkowych czy pięcioramkowych, ale tam na przykład jest jedna ramka z pokarmem, czy tam dwie ramki z pokarmem, a trzy ramki z czerwiem. Tu już mówimy o odkładzie, który ma pięć ramek z czerwiem krytym. Jedna na przykład, liczmy, że jest o cztery i pół ramki, reszta jest z czerwiem otwartym. Tam pomiędzy, gdzie się już wygryza, są też jajeczka złożone, więc liczmy, że mamy cztery pełne rameczki czerwiu w różnym wieku, ale krytego. Więc można powiedzieć, że w przeciągu tygodnia wygryzie mi się z tej ilości czerwiu bardzo dużo pszczoły. Wtedy na przykład, jeżeli już mamy taką rodzinkę, troszkę się pospieszyłam, mogłam Wam pokazać to na wierzchu, ale teraz mi przyszło na początku, teraz mi przyszło do głowy. Wtedy, kochani, nie musimy węzy dawać yy, na kraj. Możemy sobie spokojnie węzę włożyć pomiędzy czerw. Tylko musimy wiedzieć, że mamy naprawdę bardzo dużo pszczoły, jest ciepło i w tym momencie mamy na tyle pszczół, że wszystkie te uliczki nam ładnie zagospodarują. Na spokojnie wtedy tą węzę nam szybko odbudują i pamiętajmy, zawsze muszą mieć coś nad głową, więc w tym momencie każdy jeden odkład, który mamy, musi mieć dostęp stały do pożytku. Nie patrzmy na to, że kwitnie, niech dostaną ciasto, ewentualnie karmmy je syropem jeden do jeden, ewentualnie inwertem. Miłego!